Cześć, z tej strony Staszek.
Cześć, Janek.
Witamy Was w kolejnym odcinku naszego programu. Dziś opowiemy Wam trochę o naszej najnowszej premierze grze Waste Knights, druga edycja, premiera już siódmego lipca.
Oraz tradycyjnie na koniec przybliżymy Wam nasze najbliższe plany wydawnicze.
Przed nami znajduje się gra Waste Knights, druga edycja, premiera tej gry już siódmego lipca. Jest to gra ufundowana na platformie Kickstarter w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Teraz do sprzedaży trafia wersja sklepowa.
Jest to gra przygodowa. W samej rozgrywce wcielamy się w tytułowych rycerzy pustkowi. Przemierzamy dzikie ostępy Australii, ale Australii nie takiej, którą znamy, bo jest to świat odmieniony przez apokalipsę, która się wydarzyła. Naszym zadaniem właśnie jest eksplorowanie tego świata. Rozgrywka jest przeznaczona od jednego do czterech graczy i jest oparta o scenariusze. W zależności od tego, jaki wybierzemy scenariusz, od tego zależny jest czas już samej zabawy.
Tak, tutaj przed nami właśnie znajdują się komponenty zawarte w grze. Przede wszystkim są to figurki rycerzy, tytułowych rycerzy, którymi będziemy się posługiwać, będziemy się w nich wcielać. Do tego mamy też sześć kart postaci do każdej figurki, oczywiście karta postaci. Poza oczywistymi statystykami mamy też na odwrocie historię każdej postaci, także możemy się zapoznać z jakimiś takimi ciekawostkami dotyczącego każdego rycerza. Znajdziemy również sześć pojazdów, którymi będziemy przemierzać Australię. Samą Australię, czyli sześciopanelową planszę, na której znajduje się postapokaliptyczna Australia, którą będziemy eksplorować w trakcie rozgrywki. Do tego mamy kości wykorzystywane podczas walki oraz różnych testów, różne żetony. Tych żetonów jest dużo więcej niż tutaj przedstawiamy, po prostu nie zmieściły nam się w kadrze. Do tego też mamy taki fajny, dedykowany woreczek na żetony zagrożenia. Będziemy czasem losować podczas naszej podróży z tego woreczka żetony i dowiadywać się, co nas napotkało po drodze.
Gra, tak jak wspomniałem, jest oparta o scenariusze. W grze znajdziemy przewodnik, który właśnie zawiera arkusze ze scenariuszami. W zależności od tego, który scenariusz wybierzemy, tak będzie przebiegał, przebiega nasza rozgrywka. Scenariusz wskazuje nam cel naszej rozgrywki, zmieniając diametralnie jej przebieg. Oprócz tego mamy księgę opowieści, coś bardzo wyjątkowego w tej grze. Potężna księga, która zawiera całą masę różnorakich historii, które opowiadają nam o tym, co takiego dzieje się w Australii. No co ciekawe, oczywiście podejmujemy dzięki tej księdze bardzo wiele różnorakich wyborów, dając nam możliwość wpłynięcia tak naprawdę na cały tutaj świat, eksplorując go.
Oczywiście w grze znajdziemy również całą masę kart prezentujących najczęściej przeciwności, z którymi będziemy się mierzyć, przeciwników, czy też w odpowiedni sposób te karty prowadzą nas właśnie do arkusza scenariusza, czy do księgi opowieści, dając nam dodatkową treść, dodatkową opowieść. Specjalne karty funkcyjne, karty sprzętu, bo oczywiście nasi bohaterowie są wyposażeni w broń, zbroję, no i oczywiście taki podajnik specjalny na karty, który umożliwia nam odpowiedni dociąg tychże wspomnianych kart.
Teraz trochę więcej powiemy o samej rozgrywce. Cel gry jest określony przez scenariusz. Jednak my w trakcie rozgrywki możemy naszymi różnymi wyborami zmienić jego przebieg oraz zdeterminować zakończenie. Także mamy wpływ na to, co się dzieje w trakcie gry. Staramy się wykonywać poszczególne zadania i różne etapy w konkretnych scenariuszach. Jednak dzięki tym naszym wyborom możemy trochę na nie wpływać.
Gra ma dwa tryby rozgrywki. Rozgrywkę w trybie kooperacyjnym oraz w trybie rywalizacyjnym. To też jest powiązane właśnie ze scenariuszem. W swojej turze gracz może wykonać dwie akcje. Pierwszą taką podstawową akcją jest to akcja eksploracji. Oczywiście przemieszczamy się po pustkowiach Australii, eksplorujemy ten świat. W zależności od tego, gdzie zakończymy ruch, dobieramy odpowiednią kartę pustkowi i ją rozpatrujemy. Kolejną akcją jest akcja obozowania. Wiadomo, że po walce z tymi wszystkimi przeciwnikami, zmierzeniem się z trudnościami, no musimy w pewnym momencie odpocząć. Jest to taka akcja, gdzie nasz bohater może się zregenerować, naprawić sprzęt, przygotować się do dalszej przygody. Kolejną akcją jest akcja eksploracji. Na pustkowiach potrzebujemy zasobów, są one niezbędne. Amunicja, paliwo, leki, to wszystko gdzieś jest tutaj ukryte. Musimy do tego się po prostu dostać. Do tego służy nam taka specjalna talia eksploracji. Kolejną akcją jest akcja miejska w obszarach, które tutaj widzimy na planszy. To są miasta, pozostałości jeszcze po dawnej cywilizacji i tam możemy wykonać różne czynności.
Tak, ja się trochę więcej skupię na akcji ruchu. To znaczy jest to bardzo ważna akcja, ponieważ będziemy to wykonywać bardzo często <clears throat> i po ruchu, tak jak już tu Janek wspomniał, będziemy dobierać karty pustkowi. W zależności od tego, na, jakiej, na jakim terenie staniemy, będziemy dobierać karty albo z buszu oraz gór lub stali, em, pustyni oraz autostrady. Wśród tych kart znajdziemy trzy rodzaje przeciwności. Mogą to być po prostu przeciwnicy, z którymi będziemy walczyć. Mogą być to takie zdarzenia naturalne, różne przeciwności pogodowe między innymi, ale też jakieś takie związane z przyrodą przeciwności, jak również spotkania, które będą nam mówiły, że będziemy musieli rozpatrzeć jakiś skrypt. Przewodnik będzie nam informował, jaki to konkretny skrypt ma być. Będziemy po prostu sobie z księgi opowieści czytać jakąś historię i tam będziemy mieli zawsze jakąś decyzję do podjęcia. Zazwyczaj też będziemy mieli jakiś test do zdania. Najczęściej to przy takich tutaj właśnie tych zdarzeniach pogodowych. Każdy bohater ma swoje statystyki opisane na karcie postaci, określone przez konkretne kości. Możemy mieć kości białe lub zielone przy każdej statystyce. Jeżeli mamy jakiś test do zdania, patrzymy, jakiego rodzaju jest to test, patrzymy, jak jest, jaka jest to trudność tego testu, bierzemy odpowiednie kości odpowiadającej cesze na naszej karcie postaci, rzucamy, jeżeli wynik będzie równy lub wyższy trudności testu, po prostu taki test zdajemy, jeżeli mniejszy, no to niestety nie.
Warto jeszcze wspomnieć, że oprócz charakterystyki na naszym bohaterze też znajdują się karty sprzętu, które także pozwalają nam skorzystać z dodatkowych kości, jak przykładowo tutaj broń, gdzie dodatkowo nasz bohater otrzymywałby, otrzymałby białą i niebieską kość w czasie wykonywania na przykład walki czy innego, innego testu.
Tak. Tak, właśnie walka jest takim, można powiedzieć, nie, nie do końca jest testem, troszeczkę inaczej wygląda sytuacja podczas walki, bo, od, tak jak tu Janek właśnie powiedział, dobieram jeszcze kości po prostu, które znajdują się na karcie naszego sprzętu. Zależnie od tego, czy walczymy w walce wręcz lub w walce dystansowej, patrzymy na naszą cechę albo kosy, albo spluwy. Dobieramy takie kości, także niektóre postacie są lepsze w walce wręcz, niektóre w walce dystansowej. Dlatego też to jest istotne do tego, żebyśmy sobie dobrali odpowiednią broń do odpowiedniej postaci. Rzucamy takimi kośćmi. Podczas walki patrzymy po prostu na siłę przeciwnika, na jego punkty życia. Jeżeli uda nam się wbić odpowiednią liczbę obrażeń, po prostu takiego, pokonuje, takiego wroga pokonujemy. Wróg również ma swoje, swój zestaw kości, którymi atakuje nas, także my też te obrażenia przyjmiemy.
Sam wróg również jest w pewien sposób modyfikowany w momencie, kiedy poruszamy się po pustkowiach. Natrafiamy na specjalne żetony zagrożeń, które losujemy z tego woreczka i te żetony potrafią zmodyfikować naszego przeciwnika, czy to zwiększyć jego życie, nadać mu jakieś dodatkowe kości, czy jakieś specjalne zdolności.
Tak.
Także każdy z tych przeciwników spotkany kilkakrotnie za każdym razem może działać w inny sposób.
Tak, właśnie tak w skrócie wygląda gra Rycerze Pustkowi. Mamy nadzieję, że gra Wam się spodoba. Przypominamy, że już siódmego lipca gra trafi do sklepów i zachęcam oczywiście do zakupów i wypróbowania. Dajcie znać, jak Wam się gra podoba.
A teraz kilka informacji odnośnie naszych planów wydawniczych. W ostatnim czasie do sprzedaży powróciły rozszerzenia do gry Catan, Żeglarze, Miasta Rycerze oraz Kupcy i Barbarzyńcy. Więc jeżeli ktoś z Was jeszcze nie zwrócił na to uwagi i poszukuje któregoś z dodatków, to zapraszam, znajdują się już na sklepowych półkach.
Jeżeli chodzi o nowości, gra Wojny Szeptów jeszcze w tym tygodniu powinna zawitać do naszych magazynów, dlatego już niedługo powinna ruszyć przedsprzedaż. Będziemy o tym informować za pomocą naszych kanałów społecznościowych, jak również strony internetowej. Na teraz to wszystko. Dziękujemy za uwagę. Przypominamy o subskrybowaniu naszego kanału, zaznaczenia dzwoneczka, tak byście otrzymywali powiadomienia o naszych kolejnych filmach. Dzięki.
Dzięki, pozdrawiam.
Cześć.